Nie tak szybko.
Więc ja się będę trzymał tej drogi, co tam na północ idzie.
Ja się boję, że go zaraz prześcignę i tyle.
Lecimy, kurwa, z koksem.
Bo tak to będzie wyglądać. No się zawracać, nie?
Jechać na pełnym speedzie, czy jak? Na pełnym, nie?
No jak...
Tak.
Jedź, jedź normalnie tak jak...
Dobra, ale my na razie nie widzimy go, weź, nie, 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 odsuń się trochę.
Kurwa.
To mówię, odlatuję stąd przecież.
My nadlecimy, nie?
Ej, ja mam otagowanego któregoś z was? Nie mam.
No, dodajmy się do grupy. Nie, dobra, to głupi pomysł.
Dobra, ja na
Ja...
Nagrywając.
razie jadę sobie spokojnie.
No...
No, dodajmy się do grupy najlepiej.
Tylko, ale tylko pilot i piloci. Wiele tak. Bo nagrywając będzie widział.
Ja sobie tylko tego dodam, Wielepę.
Co wy robicie?
Wielepa wysłałem.
To dodaj jeszcze nie. Nie też byś. Dodaj chociaż.
Których mam.
Ja nikogo nie dodaję.
No ja już do...
No i tak ma zostać.
Ciebie nie, bo ty jesteś tym, nagrywającym.
No ale będziesz wiedział, gdzie jestem przynajmniej. Gdzie masz, gdzie strzelać.
A po...
Gdzie
Ale nie, bo
Ja będę was...
lecieć masz, żeby widział.
on w nagraniu będzie widział.
Wy macie...
Będzie miał
Ale przecież...
Nie,
ten tag.
Ale tylko ty masz mieć grupę, pilot.
nie chcę, nie chcę.
No, tylko ja.
No tak, pilot, pilot. Ej, starajcie się
No a nagrywa Dexter.
Tak, a on...
To dodaj mnie do grupy.
No, to ja mam.
Będziesz widział, gdzie podlecieć.
Ja zapraszam was, ja was zapraszam do grupy.
Nie dostałem, dobra, dostałem.
Starajcie się jak ten, jak nazywa, jak niżej lecieć tego samolotu, nie? I strzelajcie tak obok, nie? A ty tak tym samochodem jeździ i tak wiesz, driftuj, nie?
Ej! Albo jedźmy do Bandit Campa na przykład my i że niby dostajemy zgłoszenie, że mamy gdzieś lecieć i my startujemy stamtąd, on cały czas nagrywa.
W lewo, w prawo. Dobra, dobra, szybko, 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 no.
To wy na razie nie jedźcie.
Zatrzymajcie się.
My już
Już
To ja się
jedziemy, lecimy.
pojechał.
wrócę na Sobor znowu.
Już się nie wraca, zostań tutaj.
Albo jedźcie i będziecie przejeżdżać przez Pustoszkę i Sosnówkę.
Już.
Tak, dobra, gdzieś tutaj ląduj, że tutaj będziemy siedzieć, ląduj.
Dobra, to ja w Wiborze dam w lewo.
<laughs>
Ląduj gdziekolwiek, ląduj gdziekolwiek.
Ale w Bandit Campie... Dobra. W Bandit Campie byłoby ładniej, fajnie
Co wy kurwa kminicie?
Dobra, no to
tam.
No obojętnie.
ląduj w Bandit Campie, szybko.
No to 3 kilosy stąd.
No to szybciutko, no poczekajcie.
O, to jest koło drogi, która oni będą jechać przecież.
No.
Ja napierdalam do Wiboru i generalnie tam w waszą stronę potem, nie?
No ja <laughs> fajnie sobie lecę za nim, kurwa.
Ktoś do mnie strzela.
Do mnie też ktoś strzelał.
O, samochód.
Napisz, żeby tego nie...
Ja nie pojadę najszybciej jak się da, tylko tak chcę wolniej.
Trenuję.
Lightowo.
No, że my wybiegamy, nie? Że będzie później taki message, nie? A tego. Our VIP is in coś tam, coś tam, nie?
O, Jonathan jest. Dzień dobry.
Witam, tylko miałem się nie odzywać, bo zostałem opierdol już.
Tak, bo nagrywamy, nie?
User joined your channel.
Kurde,
Ją.
Nie odzywajcie się, nagrywamy.
zagapiłem się, już jestem na miejscu.
Możecie sobie poglądać. Rzucam linka, nie? Możecie sobie oglądać, nie odzywajcie się. Dzięki. Dobra. Kurde, tylko się nie rozbij, nie? Będzie lipa. Wchodzimy, będziemy gdzieś tutaj siedzieli, tego wychodzimy.
To może obrócę ją. Tak wiesz, o.
Zobaczę, gdzie ja jestem. No ja zaraz w pustoszkę wjadę, także
To zatrzymajcie się. Medyk do tyłu, to dolecimy dopiero.
Dobra, wyłącz ten śmigłowiec.
do wyboru pocofam.
Chodźcie, chyba ognisko było. Nie ma ogniska?
Dobra, kif to ognisko, dobra. Co, w szopie siedzimy?
Na sianie?
Dawaj na sianku, nie? Coś tam, coś. To weź się, spójrz na mnie, tak.
Czekaj,
Spójrz się na mnie i odwróć. Dobra, to co?
czekaj chwilę, bo którym się to siadało.
A masz możliwość ten. Nie wiem, dobra, zostaw.
O, jest.
F3?
Nie, A3? Nie wiem.
A którym nacisnąłeś?
Apostrof.
Kurwa, jaki apostrof.
Koło Entera masz takie dwie kropki u góry jakby.
Dobra, kurwa, ogarnijcie się, bo...
Koło Entera.
Czekaj. Nie, nie działa mi. Nie ma.
Dobra, wiele pastój już, kurwa.
Dobra, chuj.
Jak masz L, jak masz dwukropek, na prawo od dwukropka.
No wiem. No nie działa.
No wszystkie, stój, nie kucaj. Ciśnij C.
Dobra, zostaw, zostaw, chuj tam, gramy. Będę sobie tak stał.
A bo i tak ty, a bo ty i tak nagrywasz, nie?
Kurwa!
No, dobra.
Dobra, gramy. Kurwa, nagrywamy to.
Dobra. Niby, że tutaj, czekaj, niby, że jakaś gadka, szmego. Weź, masz jakąś możliwość, że coś wzięcia w rękę?
No zaraz papierosa wezmę.
No to weź.
Tylko on automatycznie bierze. Po jakimś czasie.
Dobra, no.
To poczekajmy na ten moment. Bo przed chwilą miałem.
No.
No to co jakiś czas.
On nie wziął jeszcze, siedzi sobie ten pederasta.
Czarny.
Dobra, ruszamy, Nygusie.
<laughs>
Dobra, mamy telefon jakiś.
Co? O, jest, bierze.
Czekaj. U mnie nie ma tej animacji.
Czekaj też, medyk, moment, że on odjedzie jakiś
Dobra, to ja
Dobra.
kawałek.
wjeżdżam, kurwa, i jeżdżę ci, możecie strzelać, jak się zbliżą.
Dobra. Ruszamy, nie mam animacji, ruszamy.
Dobra.
Ale oni dopiero startują, co nie? Bo cholera już zasuwać tym suwem.
No.
Co, mam już lecieć za nim?
Nie, powoli, powoli jedźcie, bo my dopiero włączamy silniki, nie?
Nie.
No ja jadę powoli, właśnie takie 50-60 na godzinę, kurwa, no przecież.
Lepiej byłoby jednym helikopterem.
Go.
Medyk, jak ci powiem, to się odsuń, to ja tam lecę wyżej, to...
Dobra, możecie ich gonić tak naprawdę już.
No go, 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 lecimy.
Co jeszcze raz?
Zasuwaj, zasuwaj do nim.
Gońcie go, gońcie go i strzelajcie obok niego.
Jak ci powiem, to się odsuń od niego, to ja zacznę strzelać, dobra?
Leć, leć, leć.
Bo jestem wyżej i chcę zrobić taki moment akcji, gdzie wpadam.
Dobra.
My już lecimy.
No. Tylko powiedz mi, czy są z prawej, czy z lewej, nie?
No cały czas będą swojej prawej. Przodu po prawej będą.
No.
Tylko lećcie nisko, nie? Bo my już lecimy.
Powiedzcie, jak będziecie strzelać. Widzę, widzę ich. Czekaj. Ty tak, ty kurde, ich zasłaniasz mi. Dobra, gdzie jest samochód? Czekaj, czekaj. Jeszcze nie strzelajcie, jeszcze nie strzelajcie.
Od razu.
Gdzie jest auto, kurwa?
Tutaj, na drodze.
Na drodze.
Dobra, strzelajcie, strzelajcie. Odsuń się, bo zasłaniasz, dobra.
Ty, ja taki ślepy, czy tak trafić nie mogę.
O Boże. Może ty się medyk sam rozbij.
<laughs> Zostaw, zostaw. No kurde, on mi tak lata, że ja nic nie widzę, ja nic nie widzę.
Strzelaj na mnie, strzelaj.
Dobra, cholera, widzę. Rozbijaj się czarny, rozbijaj się czarny. Yeah. <laughs> O kurde, dobra, dobra.
Ale nie w takim, gdzie kamera nie chwyta, bo tam kamera nie widziała, nie chwytała.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, leć, leć, leć. Gdzie jest ten drugi?
Ej, bo...
Gdzie jest ten drugi? Ładnie widzimy teraz, widzisz? Ty za słabo chytasz. Strzelaj, strzelaj tamten z tyłu w ten, w nas i w ogóle, nie? No. Kurde, czekaj, tylko daj mi... W samochód strzelaj, w samochód strzelaj.
W sensie co?
W tym...
A czy nie w samochód, tylko obok.
Ja się wsiądę do kap...
No, w sensie, no nie traf go, nie? Czekaj.
Ja może usiądę u medyka na drzewku.
Jeszcze raz dostałem padachu rykoszetem.
Kurwa, ale gówno ten...
Się odbiło.
No i teraz, obok niego się rozbić, spróbuj się o niego rozbić.
Rozbijaj się, rozbijaj się, rozbijaj!
Leć w dół, leć w dół.
Rozbijaj się, rozbijaj się, nie?
Przede mną na drodze, przede mną.
Idealnie, idealnie, idealnie!
Uuu.
Bang!
Rób koło, rób koło.
Dobrze?
Zatrzymuj się tym samochodem, no. Dobrze, dobrze, zatrzymuj się. Rób ty...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie z tej strony, kurwa.
Ja nie wysiadam, nie wysiadam.
Dobra, z tej, no, ląduj, ląduj. Zatrzymuj się samochodem.
Wysiadać z auta?
Nie, nie, ale ty tak, ty tak.
Tak, tak. Z auta tak, z auta tak. No. Ląduj, ląduj, żeby tak widział auto, nie? Nie widzę auta, nie widzę auta. Gdzie te auto? Dobra, dobra. Ląduj przy nim.
Ty się nie ruszaj, stój koło auta.
Stój.
Ten się rusza, kurwa.
Ja tak chodzę, jakbym ten...
Dobra, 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 dobra.
Był kurwa dżeniem, kurwa. Co tu się stało?
A gdzie jest jego Dziunia?
Odchodzę od szoku.
Ej, Dziunia, pojaw się nagle, bo na co tu jest, tylko niech weźmie...
No, on jest szybko. Nie, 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 nie. W samochodzie niech wyjdzie ta Junia. Niech w samochodzie wyjdzie.
Ej, gdzie, bo są linie wysokiego napięcia, lol.
Wysiadaj z samochodu, Junia. Wysiadaj z samochodu.
Muszę się zrobić na Junior prezydent.
Wsiadaj, wsiadaj.
<laughs>
Odsuń się do tego samochodu szybciej. Odsuń się do samochodu, prezydent.
Chwila, już lecę. Już lecę.
O kurwa, you unconscious. <laughs>
Co zrobiliście?
Serio!
Wstałem, dobra, to się wytnie, czekajcie.
Ej, no, napraw go medyk, czy któryś.
Dobra, to się wytnie, nie?
Naprawiłeś go już?
Chyba.
Czekaj.
Którego, kogo?
Ja już jestem, czekaj. <laughs> Unconscious.
<laughs> Beka.
Zoż ty, rusz już szybko. Dobra, chodź szybko, prezydent do samochodu, chodź szybko. Chodź prezydent, szybko do samochodu. Rusz się, prezydent.
Ej, starajcie chodzić na łoku.
Dobra, dobra. Ten kurwa to samochodu, ty, on wchodzi do tego, nie?
Mam ten? Tą laską podbieg, wybieg z tego z auta?
Wsiadaj. Tak, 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 teraz szybko, teraz ja cię tego, biegnij, wysiadaj sam z auta, laska.
Dobra, siedzę.
Wysiadaj z auta.
Żona moja!
O, dobra, biegnij, biegnij, biegnij do tego. A ten jak salutuje. <laughs>
Ta prostytutka, nie? Ta prostytutka.
Mogła z krzaków wybiec.
Do helki wsiadajcie i lecicie.
Wsiadaj, wsiadaj.
I koniec.
Hejdy!
<laughs>
Jak ta prostytutka, jak ta prostytutka jebana, kurwa.
Jak?
Bo to jest i prostytutki.
Boże! Ja Natsu, patrz na mnie!
No ale...
Natsu, patrz na mnie, a potem ci wyślę screena, kurwa. Patrz na mnie się tą laską.
Ale
Dobra.
Natsu po prostu to było przepiękne, nie?
Jakie ona ma gały, albo do przodu się patrz gdzieś, do przodu tak przeze mnie.
Ja widzę stąd laskę, nie?
Ja pierdolę!
Ale ty, ej, to dziwnie wygląda, jak ma nogi złączone, nie?
Czekaj, nie, trochę na mnie, tak mniej więcej między mną a do przodu.
Patrz, jakie ma nogi
Jakie gały, ja
Dobra, dobra.
złączone.
pierdolę.
A ten napisał, dobra. <laughs> Ale to było dobre. You are conscious, ten się podniósł, a ja wysiadam, a ten się podniósł. Back.
Nie.
<laughs> You are conscious. Dobra, to się wytnie. O, dobra, kończymy nagrywanie.
Cześć, do bazy musi dolecieć, nie?
Żegnam panów.
A, dobra, do bazy. No czekaj, do bazy jeszcze.
To cześć.
Ej, laska nam uciekła, laska nam uciekła, nie.
Plastelina.
Na lajfie, na lajfie.
<laughs> Ale ja wam wyślę zaraz screeny, jakie ma gały ta kobieta.
Ej, wyszła ta laska nasza, Natsu wyszedł?
Ty poleciałem na spadochronie.
Ej, łapać ją, łapać ją.
Ej, nagrywacie jeszcze?
Nie. Tak, ale ten, weź, ja nie patrzę w sam śmigłowiec, weź się teleportuj do śmigłowca, bo musisz wyjść.
Zrobię coś podobnego.
O, widzę, na spadochronie, na spadochronie widziałem kogoś.
Ale leci. <laughs>
So close.
Dobra, to się wytnie, nie? Ląduj, ląduj w tej bazie jakiejś.
Lądujemy, dobra.
Ląduj, ląduj.
Też wyląduję.
No, no, ty już tam wylądujesz obok nas, nie? Gdzie kurde, w ekran mi, nie? Ja nagrywam, a tu już <laughs> jakiś...
A ta leci ty z spadochronem tutaj.
Dobra, schowaj się na razie.
<laughs>
Żebym nie widział cię, dobra.
A nie, ja do was wszedłem. Z powrotem.
Dobra, wsiadłeś? Dobra, czekaj, ja pierwszy wyjdę. Dobra.
Co dalej?
No idźcie do szopy, idźcie do szopy.
<laughs>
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 O, idźcie do szopy, idźcie do szopy, idźcie do szopy, ej, idźcie do szopy, no.
Żona moja, chodź.
Do jakiej szopy, a gdzie wy kurwa jesteście w ogóle?
A ten jak salutuje, nie? Idź do szopy, nie?
Będziemy waszymi murzynami?
Ej, czekaj, i tutaj teraz powinna ten...
End, the end.
Działać komenda push-ups, zabić kobietę i nad nią push-upy robić, żeby wyglądało, wiecie chyba jak, nie?
Dobra, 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 koniec, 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 koniec.
I teraz zrobię egzekucję NATSA.
Ja wam dam. Tak, walnę jakieś ładunki wybuchowe.
Praca.
Ej, on jest nieśmiertelny.
Wiem, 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 wiem.
<laughs> Tu jest safe zone.
No dobrze, przepraszam.
Dobra, dzięki, dzięki, koniec, koniec. <laughs>
Przepraszam. Strzelaj. Coś.